Zobaczcie, z Kicią idziemy teraz. Trochę ją tak trzymam, <laughs> żeby mi nie wyskoczyła. Ale idziemy, wiecie co zrobić? W końcu posadzić nasze truskawki. Także kiciulkę muszę teraz odstawić. I ładnie pójdziemy posadzić truskawki. Ja was zabiorę ze sobą. Chodź, Susiu, tutaj. Tu idziemy. Zobaczcie, rękawiczki już mam. Tylko jeszcze łopatkę. Jeszcze wam pokażę te swoje erdbery. Tutaj one są. No i idziemy. Bo ja mam, słuchajcie, tutaj taki... Chodź, Kicia. Chodź, Kiciulka, chodź. Bo ja mam tutaj taką skrzynkę swoją. Właśnie w tej skrzyneczce chcę posadzić truskaweczki. Zaraz wam pokażę. Tutaj już mam w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć takich krzaczków. A teraz jeszcze dalej dosadzimy. Piękna dzisiaj pogoda. Aż po prostu chce się być na dworzu. Muszę założyć rękawiczki oczywiście, bo nie chcę sobie uszkodzić swoich pazurków. A kicie trochę puściłam. No i tutaj mam właśnie w tej skrzynce, kiedyś już wam pokazywałam. To jest taka skrzynka. Tu mamy zioła. O, też muszę je poobcinać, te zioła. A tu mam właśnie truskawki. Także tu jeszcze dosadzę następne. A zioła trzymam dla koleżanki, bo jak już się przeprowadzi do swojego domu, to dostanie ode mnie dwa krzaki, pewnie te. I jeszcze z tamtego coś jej dam, żeby mogła sobie też mieć takie ziółka. A tam jest Kicia. Kiciula. Kiciula ma smyczkę, żeby się nie rozochociła i żeby gdzieś nie uciekła. To taki... Zaczepiłam smyczkę. Proszę, jak ona coraz lepiej już chodzi w ogóle na smyczce. Oczywiście tylko w tych miejscach, które zna. Bo jakbym ją wzięła tam z drugiej strony, to wcale by nie była taka skora na przechadzkę. Ale tu jak już zna, to grzecznie idzie. Nie, Kicia, jak już znasz, to wiesz, gdzie idzie iść.
Już rękawiczki ubrane i zaczynam przesadzanie. Ale jednak stwierdziliśmy z Pedrem, że musimy ogarnąć tutaj te zioła i trochę je podetniemy, dlatego że jednak w tej skrzynce nie zmieszczą nam się te wszystkie truskawki, bo mamy ich aż 8 sadzonek, więc o, zaraz wam pokażę, jak Pedro tu obcina. Worek przygotowany. Trzeba, bo to za dużo, nie?
No za dużo.
Za dużo, my tego i tak nie zużyjemy. Ale poczekaj, może to można wysuszyć, wiesz?
Będę miał czas, no to można wysuszyć. A to po prostu to jest, no.
No właśnie nie wiem, jakieś zioło. Możecie dać znać. A jak to pachnie? To jest jakieś zioło, ale teraz nie wiem, cóż to za zioło.
To.
To ci to za dużo wziąłeś.
No za dużo, nie powinno być tak.
Tak?
I takie mamy drugie tam.
No tak. O, to suche wszystko obetnij w ogóle. No musimy to ściąć. Ciężko, nie?
Ciężko nie jest tak łatwo.
To chyba nie tym.
Muszę iść po drugę tam na ziemię. A tam, tak już. Tutaj. Dzięki.
A pękło już, tak?
To jest.
No to jakie to jest duże. No to teraz już mamy tu łyso, Pedro.
No. I tak ona za dużo, tak bardzo szybko rosło i dużo będę miał miejsce na truskawki.
Mhm. Ale tu zobaczcie, mamy ten... To jest chyba czosnek.
O, Siska już. Ani się spostrzegłam, a Siski już nie ma. Gdzie ty tam, Siska, poleciałaś? Nie, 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 nie. Tu. Teraz zaczepiłam tutaj Siskę. Bo chwila nieuwagi już była tam, przy płocie, już chciała iść. Już sobie chciała pójść. Nie wolno, Siska, musisz tutaj siedzieć.
Co, gotowy do pracy?
No gotowa. I teraz mam 8 tych sadzonek. Tu już Pedro mi zrobił ładnie miejsce. I zabieramy się do pracy.
Ale będę miał truskawkę.
Tutaj, nie?
No.
To musi być duża dziura. O Jezu, ta ziemia jest strasznie taka gumowa.
No dobra, nie?
Tak? Czarna.
Zobacz, jakie urosły ładnie, no to też jest.
No ładnie urosło, to prawda. Jak to wyjąć? A, o proszę.
Uwaga, nie mogę zepsuć.
Mhm. Tą ziemię też tam. Wow, to jest małe, Pedro. To ja nie wiem, czy to będą truskawki w tym roku? To jest bardzo małe.
Zobaczymy. Kwiatek jest. Jak jest kwiatek, no to będzie truskawka.
No w sumie też prawda. Jest kwiatek, to i powinna być truskawka. Dwie. Tutaj nie. Można za głęboko. To jest taki mały. Ło, jakie... Tutaj po prostu mogą ptaki przychodzić. Tu są jeszcze takie robaki.
Matko, dopiero...
Ale zobacz, powinna być linka tutaj. Ty robię jeden tak, a drugie tam dalej.
Jaka linka? Jaka linka?
Że powinno być takie równo, nie?
Patrz, ale tu jest... Fuj. Ślimak. Oj.
Zobacz, powinno być tak, nie? Jeden tak, jeden tak jest blisko.
Czy ja ci mówiłam, że ja się znam na ogrodnictwie?
Ale to jest proste, nie?
Prosto to możesz w dziób dostać.
A zobacz, a tutaj teraz została dziura tutaj.
A kto ci powiedział, że tam dziura będzie? Źle? Ale to nie jest grządka.
Wiem, ale co będę robił tutaj na środku, bo tam będę kwas tam robił.
Tu ma być? Nie, no przecież mam jeszcze 3. No dobra, tu przesadzę, tak?
No tak. I to następne daj tutaj, nie? Muszę być to wszystko porównane, bo będzie ładne.
Czekaj, tak? I to tu, tak?
No. O, tak.
Dobra. 3. I teraz?
Jeszcze został ci.
No, tu nie?
No.
Tak?
No, daj jeden tu, tu, tu.
Tu?
O, ale tutaj też, zobacz.
No to musi być tak, bo to jest w takim kształcie.
Tutaj jest dobre, to jest dobre. No dobra.
Dobra. Dobra. O. A gdzie jest kot? Jest, dobra. Się wystraszyłam, że kota nie ma. Nie wiadomo, czy one wszystkie się przyjmą, nie?
No też nie wiadomo. Kiedy zrobiliśmy pierwszy raz, chyba parę umierał, nie?
No, dokładnie.
A zobacz, jak ta reszta, nie? Taka ładna.
No. Na pewno. To ładnie tam rosło.
Za blisko.
Miał 4.
No.
No to powinno dać jeden tu. O. 1, 2, 3.
Czekaj. Bo też nie chcę za blisko.
Ale nie takie, muszę trzymać to samo linkę, no nie można iść tam w lewo. Wiesz. Tak chaotycznie po prostu.
Ja chcę to przenieść.
Powinien robić plan przed, liczy ile i zobaczyć dokładnie gdzie. Nie jest tak cały czas robię, a to nie dał zmieni.
Ja tak robię. O, to przeniesiemy. Raz, dwa. I teraz tu będzie trzy.
No to teraz lepsze.
No, bo one były za blisko.
Może dać jeszcze jeden tutaj, nie?
Dobra, jeszcze jeden. Tu?
No. Bo będę musiał kupować korę, nie?
No, a to na zimę. Dobra. Już.
Jest, proszę, jest skończone.
Praca skończona. Ale czekaj. Ja się tutaj nadzieję. Truskaweczki posadzone.
Zobacz, jakie wszystko ładne.
O. Te już będą na pewno fajne. Fajne będą truskawki. Z tych małych to ja nie wiem tak naprawdę, czy coś będzie.
Ale będziemy... I cały czas jest truskawka, nie?
No, cały czas są truskawki.
No.
Prawda.
To fajne, gratuluję, ładna praca. Ładnie zrobił.
Dziękuję. Jeszcze tylko wam pokażę tutaj z etykietki. Erdbeere, fragaria, ananasa, ostara. Tu jest pokazane, że na takie konfitury. No zobaczymy, czy one będą <clears throat> tak fajne jak te, co mamy już. A w ogóle nie wiem, czy słyszycie, ale po prostu słychać konie. Konie słychać, naprawdę. One tutaj gdzieś chodzą.
Koniki. Z tej strony. Albo z tamtej jeszcze zobaczymy. Zobaczymy z tamtej. Może się uda. A już nie ma. Nie zdążyłam. No i tu jeszcze wam chciałam pokazać. To jest, jak to się nazywa, Pedro? Estragon?
No, ładne takie, nie?
Estragon, bardzo fajnie. W ogóle jakie ma ładne kwiatki. Ale moja ręka cała pachnie.
A to więcej to jest, nie?
Też czosnek.
No.
A też czosnek. Także bardzo ładnie wygląda ten czosnek.
Ładne, nie? Tam roku.
No i właśnie pytanie, co to jest? To też jest jakieś zioło.
A tam też jest tam dół.
A to jest koper chyba, nie?
Koper, no.
Koper to jest. Cieszymy się, że tutaj taki zielnik mamy właśnie. Jeszcze pietruszka
I też tam mam miętę, nie?
powinna być. No i miętę mamy właśnie.